Witam Was, moi drodzy. Mówiłem to wielokrotnie w moich filmach. Wielokrotnie to mówiłem, ale często mi się zdaje, często mam takie wrażenie w swojej głowie, że muszę to bardzo często powtarzać. Bardzo często będę musiał to powtarzać, więc powtórzę. Młody człowiek, który z tej lub z innej przyczyny nie jest w stanie wyprowadzić się od rodziców, nie powinien nazwać się osobą samodzielną. Komuś to może się nie podobać, ale w rzeczywistości, ale się zastanówcie się, czy taki młody człowiek, który później ma te 20 lat, to wiadomo, tak, że wtedy z reguły rzadko kiedy ktoś się wyprowadza, bo teraz tak naprawdę wszystkie mieszkania są drogie i tak dalej. Ma 25, w dalszym ciągu nie zarabia tylu pieniędzy, żeby móc wynająć głupią kawalerkę, które są takie drogie, że to jest taki szok. Później ma 30 lat i wiadomo, że już tak mniej więcej chwilę przed 30 to już zaczyna człowieka drażnić. Później ma te 35 lat, co prawda ja nie mam póki co 35 lat, dopiero będę mieć, ale prawda jest taka, moi drodzy, że człowiek dożywa takiego pewnego wieku, których nie ma znaczenia, czy chce się wyprowadzać się od rodziców, czy nie. Po prostu w pewnym wieku człowiek musi, tak, musi mieć to z tyłu głowy, niezależnie od tego, czy mu jest z rodzicami dobrze, czy nie. Musi mieć z tyłu głowy, musi mieć z tyłu głowy coś takiego, że musi myśleć o tym, żeby się wyprowadzić od rodziców, tak? Ponieważ człowiek nie może przez całe życie mieszkać z rodzicami. Wiecie, uważam, moi drodzy, że to jest rzecz normalna, tak? W przyrodzie na przykład jest tak, że pisklak, powiedzmy gołębie, ogólnie w naturze ptaki mają coś takiego, że jak nauczą się latać, to już muszą dosłownie wyfruwać z gniazda. I wiecie co, moi drodzy? Powiem wam, że to jest rzecz zupełnie normalna. A jeżeli ktoś twierdzi, że mieszkanie z rodzicami przez całe życie jest rzeczą normalną, to niech tutaj puknie się w głowę, bo to wcale nie jest prawda.